Witam wszystkie chomiki ze świata finansów. Wielu widzów tego kanału ma w sobie przedsiębiorczego ducha, ale jak i gdzie próbować rozkręcić własny biznes? Jak ważna dla osiągnięcia sukcesu jest strategia? W dzisiejszym filmiku zagłębimy się w ten temat i pokażemy, że w przedsiębiorczości nie ma ograniczeń wiekowych. Zaczynamy! Co powinienem zrobić, żeby rozwinąć swój biznes? A co sprzedajesz?
What do you sell?
Liofilizowane słodycze. Co ci sprawia najwięcej trudności?
What part of the business is the hardest right now?
Ogólnie sprzedaż. Masz odpowiedni asortyment produktów?
Do you have enough product?
Tak, nawet więcej niż potrzeba. Przede wszystkim zadaj sobie pytanie, kto jest twoim idealnym klientem, kto najchętniej kupuje rzeczy, które sprzedajesz i gdzie można ich znaleźć?
So I always ask myself this question. Where do the people that buy my kind of product hang out? Who's the perfect person to buy from?
No, dzieci. Tak jest. A gdzie w mieście można spotkać dużo dzieci?
Yes. So where do they hang out?
Pewnie w parku.
Okay. Is there a specific park?
W jakimś konkretnym parku? Nie wiem.
No, I don't know. You don't know?
Nie wiesz?
No.
Nie. Proponuję, żebyś zadzwonił do urzędu miasta.
I'm gonna let you know a secret. If you call the city, they will tell you which is the busiest park that they have.
Możesz się tam dowiedzieć między innymi, w którym parku jest codziennie największy ruch, gdzie rodziny z dziećmi lubią spędzać wolny czas.
And if I'm gonna go spend some time at any park, that park.
Sprytne podejście, prawda? Nawet najbardziej pożądany produkt się nie sprzeda bez odpowiedniej bazy klientów. Dlatego zanim zaczniecie cokolwiek sprzedawać, warto się zastanowić, jak wasz produkt ma dotrzeć do odbiorców. Na przykład, gdyby ten chłopak zaczął sprzedawać ser w chomikowym biurze, to gwarantuję, że zarobiłby fortunę. Nie przegapcie nowych odcinków, aby poznać więcej wskazówek ze świata biznesu. Pamiętajcie, chomiki to siła. Jeden za wszystkich i wszyscy za jednego. Do usłyszenia!